Halo, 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 witajcie moi drodzy w pierwszym odcinku naszej nowej serii. Z tej strony Lupus i...
Bogdan. Cześć, witam, Ave ja.
Tak, jak pewnie już się zdążyliście zorientować, gramy Kastylią i Francją.
Nie tak, tylko Ave ty. Ewentualnie Ave Bogdan, tak.
Dobrze.
Rozumiemy się. No, to było ostatni raz. Bo ja pamiętam. Masz sojusz na zgodę. <laughs> Witajcie, moi drodzy. Gramy dzisiaj sobie w Europę. Moja Kastylia. Moja Kastylia będzie skupiona na kolonizacji, mniej na podbijaniu. Troszkę inna gra. Mamy kozaków, są te estate'y nieszczęsne. Nie wiem, jak to działa, zobaczy się w praniu. Jeżeli chodzi o ideę, to na start u mnie dostaję misjonarza 15% morali. Jeśli zakończę, to 25 przychodu settlersów, osadników w koloniach. Na start mam inaczej, ideę hiszpańską. Dyscyplina plus 5%, misjonarz strength plus 2, kolonista, Papal Influence plus 2, globalne taryfy i podatki. Heavy Ships Combat, czyli lepsze statki w walce i Prestige plus 1 co roku. Jak tam u ciebie, Lupus?
A u mnie bardziej dyplomatycznie można powiedzieć. Najpierw mamy dochód od wasali, Diplo Annexation Cost, potem morale w armii, następnie Tax Modifier plus 10%, Native Uprising Chance, opłaty fortów, koszt technologii i tolerancja heretyków.
U ciebie jest spauzowana gra, czy odpauzowana?
Odpauzowana.
Jakbyś mógł zatrzymać na chwilę.
Na jedynce.
Jest jakiś problem? Ja mam 12. Okej, może później się ruszy. Powinno, bynajmniej.
Ja mam 26 november.
Okej, ruszyło się troszkę.
I teraz wziąłem pauzę. Wszystko gra?
13. Coś. Okej. Dobra, już ruszyłem. Już możesz odpauzować.
Dobra, to na razie na dwójce. Dostałem propozycję sojuszu od Nawarry.
Nie radzę.
Nie? A może?
Chcą ode mnie też. Ja raczej wolę na nich opcję Fabricate Claim.
Za to masz. Wyślę ci księżniczkę moją piękną, szlachetną. Gdzie ona jest?
<laughs> Uciekła.
Przyszła.
Do Maroka.
Już. Ja ją tam znajdę. Ja tam przyjdę po nią.
Na takim małym stateczku się tam wyprawił.
Zaginiona księżniczka. Chcesz na wojnę? <gasps> Nie mogę wojny prowadzić. Kiedy? 48... 3 lata, no to fajnie. Fajna misja. Dzięki za taką misję. Fajnie. Do widzenia z nią. Dostałem misję, żeby podbić 3 prowincje, a mam trusa z nimi. Fajnie.
To bida, bida.
Co ty na to, żebym wziął sojusz z Anglią?
Z Anglią? Właśnie ich na rywala ustawiłem.
Mhm. Ja ich też w sumie. To może kupię doradców lepiej.
O. A co ty na to, żeby walnąć sojusz z Austrią?
To już sensowniejsza propozycja.
Właśnie przysłali do mnie takiego jednego pana, który prosi o zgodę.
A ja im powiem, że ja ich kocham. Tak i tak. Okej. I im powiem, Tak. <gasps> Nie chcą sojuszu. Muszę z nimi poprawić relacje.
No nie, no na dzień dobry mój dziedzic umiera.
Uuu.
Chory jest.
Niech umrze. Zasiądzie tam. O, mam claima Porto.
A, nie ma go. Był chłop, nie ma chłopa.
Ja tam przyjdę. Ja usiądę moim królem Juanem II i będę sprawował silne rządy we Francji. Tak będzie najlepiej.
We Francji powiadasz?
We Francji. Podoba mi się koncepcja.
A nie, żyje jeszcze.
Podoba mi się koncepcja twojej wojny z Wielką Brytanią.
To jest grane.
O nie.
Jeszcze raz.
Mhm.
Jeszcze raz, co mówiłeś, bo trochę mi tu przerywa.
Podoba mi się twoja koncepcja wojny z Anglią.
A, no mi też.
Mają sojusz z Portugalią. Co takie? Moje ziemie.
O.
Moje. Ja chcę tu być Hiszpanią. Co ja muszę, żeby być Hiszpanią? Prowincja i 10. technologiczna. To poczekamy. Że też dyplomata w Papal State by się przydał. Improve. Nudno mi. Chodź na wojnę.
Mhm.
Tylko Slim. O! To miło. Całej wojska ja też ustawię sensownie. Dowódca, już. Na start.
Jak ich zawołałeś, Portugalię?
Jako równorzędnych.
Dobrze. Dobrze. Dobrze, bo mieli z Aragonem, by mnie zmiażdżyli. Oni... Aragon też... Co ty za wojnę wypowiedziałeś?
No taką, żeby się nie nudzić.
Nie nudzić? Czy umrzeć?
Damy radę. Spokojnie.
Ja mam 20 tysięcy wojsk. Ty masz 15, 30.
30. Czego cząstka już stoi na granicy Aragonu.
Znaczy, mam minus.
No tak, Aragonu.
Ja się przegram to. Znaczy, ja mam bonus do morali na start, to jest przydatne. Te 15% to... Nie no, wygram z tą Portugalią. Chyba że Aragon... Nie, nie, on nawet tu nie idzie. On się chce wbić. Nie zdążę. Będzie przez rzekę. Będzie. Ale on mi masakrę robi na twarz. Totalnie. Dobra, misiu. Uciekamy. Odwrót. Halo, wojsko. Dziękuję. Właśnie mam 5000 wojska. Dziękuję za taką wojnę. Nie nudzi mi się.
Spokojnie, nie będziemy się nudzić.
Gdzie jest moja flota? Czy ona coś jest warta w ogóle? 3, 5... Jest. Na Morzu Śródziemnym. Spróbujemy. Spróbuję zaatakować ich flotę. Mam dużo ciężkich statków. Może się udać. Przechwycić jakieś statki.
Ej, co jest? O, Neapol przyszedł. Dzień dobry.
Tam podejdę do ciebie.
Próbuję zrobić stack wipe. O ile Neapol nie przyjdzie. Nie, nie ma stack. Oczywiście, że nie ma.
Aha. Miałem sobie flotę.
Gdzie masz flotę? Mogę ja swoimi podpłynąć.
Straciłem. No bo oni tu mnie blokują troszkę. Straciłem właśnie swoją, więc... Dobry start. Gratuluję. Kastylia.
Co, chcesz restart?
Nie. Po prostu gratuluję sobie. Czy ty uciekłeś z tej bitwy?
Nie.
Takim prawem ty się wycofujesz. Ja ich tu masakruję na twarz, a ty uciekasz.
Nie wiem.
Fajnie, że w twoich wojnach moja armia dostaje. Bardzo ofensywne i mądre wojny. Handel.
No bardzo ofensywne. Musi być zabawnie.
Zabawnie. Co ja mogę z handlem robić? Transferować i transferować. No to tyle, co ja mogę. Na 3 czas by poszło. O nie. Nie. Poza tym, że właśnie umieram, to nic więcej. No fajnie, jeszcze w dwóch częściach mi armię złapali. Ja wiem, że to tak celowo, żeby pokazać, jak jestem słaby. Fajnie z twojej strony.
Nie.
Dziękuję ci. Wcale nie jestem słaby. Tylko zrobili mnie w kleszcza i wcale z Mingiem nie dostałem wtedy w dupę. Nie, to nieprawda. Wcale największy kraj na świecie nie przegrywa wojny. Atakują cię. Hej.
Gdzie? Gdzie?
Na południu.
A, tam.
Aha. Stackpipe. Fajnie.
No dobra. Może to jest zbyt fajna wojna.
Internet dziś mówi mi nie. Pluje mi w twarz. No szybko. Już. No i co? Wygrasz wojnę?
Będzie zabawnie.
Zabawnie. A nasze plany granicy z Polską?
A?
Czemu Austria nie walczy z tobą?
Bo jest głupie. Nie wie co dobre.
Muuu. A mnie nie chcą, bo mam za słabą armię. Ciekawe czemu nie chcą armii, która ma 0 ludzi. Anglio, co ty chcesz ode mnie? A nic nie chcesz. Nie weźmiesz tu. Nie, Anglia nie chce nic ode mnie. Nie, powiedziała, nie, nie kończę z tobą wojny. Będę cię oblegać.
A ode mnie chce Paryż.
O. Szwecją jest fajny event, jak Paryż podbijesz.
Coś tam, coś tam, miasto czy jakieś. Nie podbiłem, nie wiem. Ale wiem, że jest fajny. Ile ci wojska zostało?
Coś koło 15 tysięcy,
Mhm.
które się przegrupuje.
Na dwójkę jakbyś wrzucił. Na dwójce powinno pójść.
A, sorry, był lagging behind.
Mhm. Spoko, spoko.
Nie zauważyłem.
Mam fokus na militarnych punktach. Niech tak będzie. W sumie na administracyjnych nie byłby głupi. Będzie śmiesznie.
Mhm.
Słyszałeś kiedyś o protestanckiej Kastylii?
Nie.
Spróbujemy.
No. Czemuż by nie, jeżeli masz ochotę.
Nie wiem, czy mam ochotę. Znaczy, mam fajne idee do katolicyzmu. Ten tam influence i tak dalej. Jeszcze się zastanowię. Okej, powstaje armia moja wielka rudych człowieków. Zaraz przyjdzie. Zobacz, czy on nie jest etnicznie rudy. Nie, on nosi nocnik na głowie. Żeby to ukryć, swoją hańbę. Że żółte leginsy. Nie mam siły roboczej, żeby stworzyć armię. Misiu, masz pieniądze?
100 dukatów i tracę cały czas.
Aha. No tak myślałem o najemnikach, ale...
No ja już mam takowych kilku.
Aha.
Dobra.
Jakiś lepszy. Gorszy. Fajna wojna. Polecam.
Dobra.
A ja tu mam imbę dowódcę. Dwie gwiazdki na start. Boli.
Oj, cały czas masz lagging behind.
Ups.
Znowu. Który w ogóle tak u ciebie jest?
12. Jak najedziesz na datę, to ci wyświetla, który to jest.
Aha. A, bez kitu.
No to coś... Wbijają się we mnie.
No to masz dzień w tył.
Desantują się. Anglia się desantuje na moich ziemiach.
Ten, ale to jest niecały 1000.
Tak. A na zachodzie niecałe 16. Znaczy całe. I nie zdążę zbiec.
To łód szczęścia, jakaś rzeka mnie może uratować. Nie. Masa zalewa. Idźcie posiłki, uratujcie ich. Dacie radę, mówię wam. A ich to. I jeszcze stracę tych ludzi. No ba.
Dobra, ja się wbijam, walczę, walczę.
A ja nie mam słów. Uciekam do Afryki.
Spoko, zaraz tam do ciebie przyjdę.
Dwa? A na Anglię się nie zdesantujesz?
Nie. Aż kurde, Aragon przyszedł. No to w tym momencie jest problem.
Ale on ci masakrę robi. W tym momencie to nas nie ma.
No.
Będzie śmiesznie.
Dobra, przyznaję, pośpieszyłem się. Dobra, biję się w pierś.
Dobrze, że to pomoże.
Tak.
Naprawdę? Oddałeś Paryż?
Tak. Tak. To mnie zmotywuje do większego naparzania w przyszłości.
Oddałeś masę developmentu. 32. Straciłeś moje pieniądze.
Ja to biję.
Mam fajną tutaj, widzę misję. Polecam.
Słyszę, jesteś zadowolony z tego, jak idzie.
Tak, tak, jasne. Mhm. Ile mam przychodu?
Dobra, dobra.
5. Gdzie jest ta opcja? Tu jest Support Rebels. To by sensownie wybuch.
Czyżby u mnie?
Nie u mnie. O, wy na przykład. Partykularystów chcesz? W sumie nic nie straciłem w tej wojnie. Oprócz silnego sojusznika, który był silny. Ja tak nie mogę. Nie mogę. Nie. Zero. Nie mogę tak.
Jak to? No, już.
To tam.
Nie mogę tak po prostu. Nie wytrzymię. Ile ty mi oddałeś w ogóle ziemi?
Dwie prowincje.
A na południu?
Jedną. Jedną tu, jedną tu.
A czemu masz tory wszędzie? Aha, pewnie.
No bo tak zawsze mam. Na dzień dobry są.
Francuzy pierdykane. No, chodź pomóż, przydasz się.
No biegnę, biegnę, nie mam jeszcze Force March.
Ich silna armia mnie powstrzyma. Takie wojny się wypowiada. Takie. A nie, na Anglię. Tak można przegrać ofensywną wojnę.
Można. Co by było zabawnie.
Można. Bardzo zabawnie jest tracić ziemię. Gdzie jest Anglia?
Mhm.
Anglia, sojusz, nie chcesz. Portugalia. Straciłem historyka, więc z nimi z event. Węgry, chcecie być moim wasalem? Nie. Polska, lubisz mnie? Polska weszła w Unię. Czy nie?
Tak?
Tak. Weszła.
Tak. Tak, jest.
Moskwa rośnie, tradycyjnie. A ja się cofam.
Jak coś, to Dania jest chętna współpracować.
No ze mną nikt. Nikt mnie nie kocha. Dania jest troszkę daleko. Może jakiś Savoy? Nie. Austria? Nie. A, bo jestem w czasie wojny i mam słabą armię. No jasne. Jakiś Neapol, niepodległość? Też nie. Czemu nie chcesz być wolny? Neapol. 18% mało. Burgundia może jakaś. Nie, bo to... Tunis? Ty? Tunis. Jak wyjdę z wojny, to mnie zechcesz. Francja dzielnie stoi na granicy, ażeby wojska Nawary nie przedarły się przez jej granice.
Spokojnie, już się wycofuję. Szukam czegoś fajnego.
Jakie ja chcę ideę wziąć na start?
O.
Takie pytanie. Proszę, fokus. Na start bym wziął... To są...
O kurczę.
A, mogę sobie wziąć tutaj deep pointy na przykład.
<laughs>
Patrzę, co to jest ten nobility i te inne.
A ile masz w ogóle tych estate'ów?
3.
Estate'ów? 3. Aha, okej.
Burgersów, Clare i Nobility.
A no to standard. Ostatnio sobie Polskę włączyłem, no nie? I tam się zszokowałem, bo Polska miała jeszcze czwartych kozaków. Tylko że kozacy nie mieli żadnej ziemi.
No. W sumie to południe.
Tak na dobrą sprawę mógłbyś sobie tych kozaków sprowadzić.
Nie chcę. W sumie to tutaj po dole to już do kozaków niedaleko.
No dokładnie.
Polska bije zakon. Ja biję. Myślę, że optymistycznym akcentem, gdy ta wojna się skończy, możemy i my skończyć.
Dobrze.
Biedne prowincja, 73 dukatów ma tylko. Dostałem misję rywala. Burgundia ma mnie kochać.
O kurde.
Nie lubisz ich?
Nie, ja tak sobie dopiero przypomniałem, że wziąłem misję, żeby polepszyć relacje z papieżem i nie wysłałem mu żadnego dyplomaty.
Okej, pierwszy event dostałem z kozaków. O co chodzi? Aha, mogę oddać jedną prowincję pod kontrolę. Albo nobility, albo klerowi, albo nikomu.
No to tylko musisz sprawdzić, jak tam z Loyalty Influence potem będzie.
Influence, loyalty, to jest pierwsze, to jest porówno.
Grunt, żeby było powyżej 40%.
Mhm. Powyżej ilu?
40. Poniżej 40 już jest naprawdę źle.
Co, Aragon, chcesz ode mnie?
Aragon wypowiedział wojnę na Nawarrze.
Wcale tam moje wojsko nie stoi. Ech, nie wiem, co zrobić. To jest influence.
Na Maroko. Albo na Grenadę.
Mówię z tym eventem. Chyba tak.
Aha.
Okej. I myślę, że...
Jakby coś możesz już Nawarrę wchłaniać.
No właśnie, mówię, że myślę, że możemy się żegnać. A mnie.
No. No ładnie.
Podoba mi się. To jest nielojalne.
No i dwa fawory dostaliśmy.
Nobility. Muszę im ziemię nadać, co muszę z nimi robić?
Okej, za prestiż na przykład. Okej, już wszystko w porządku. Nie. Ach, ktoś mi Maroko chce sojuszu. No chodź, ja cię nie odrzucam. Okej. Może ja skończę. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Ja byłem Bogdan, był Lupus.
Tak. Hej, na razie. Zapraszamy. Teraz będzie naprawdę ciekawe.
Jadę z Wielką Brytanią. Ciekawie.
No, dobra. No to na razie.